O, proszę?
Nie przejechać?
Ale nie ma szans w ogóle przejechać? Trzeba tak powolutku. No i zaczynamy, zaczynamy. Pobocza niewysprzątane jeszcze z zimy. Rower szosowy. No i teraz tak, jechać po kamieniach, czy jechać na granicy? Więc zaraz będzie lament, że pedalarze jadą po szosie. Proszę Państwa, witam Was serdecznie. O jasny gwint, jak ciągnie po raciach. Dzisiaj na krótko, na krótko 10 stopni ciepła, choć wydaje się, że powinno być 30 w tym słońcu. Nic bardziej mylnego. Jest ciepło, ale jeszcze nie za bardzo. I co, jadę Zakopianką, starą Zakopianką, zobaczyć prace, jakie są poczynione za miejscowością Klikuszowa, gdyż nie ukrywam, że w tym roku chciałbym pierwszy raz przejechać sobie Velo Zakopianką, czyli z Nowego Targu do Myślenic i nazad, właśnie starą Zakopianką. Ruch, no trochę jest ruch tutaj na tej Zakopiance, ale nie jest to, co było kiedyś. Zdecydowanie mniej aut jeździ, dlatego też no z Klikuszowej podjazd, mam nadzieję, nie będę nikomu uprzykrzał, bo tam nie ma pobocza. Choć na pewno się znajdą tacy, którzy mnie strąbią. Nie przedłużając, zapraszam do oglądnięcia mojej wycieczki rowerowej. Jak sami widzicie, tu jest podjazd pod miejscową górkę na Niwie. No nie ma korków, ruch jest płynny, a zawsze tutaj albo się powoli wlekli, albo no po prostu był żywy korek. Chciałem zauważyć, że Nowa Zakopianka biegnie po mojej lewej stronie. No niestety tam nie mogę jechać. Natomiast tutaj będę się zbliżał do drugiego wjazdu na Nową Zakopiankę, bo Nowy Targ posiada dwa wjazdy. Jeden przy McDonaldzie w stronę Zakopanego i drugi ten tutaj już w Klikuszowej, można by rzec. I dlatego tutaj jest taki ruch, jaki jest, bo wszyscy jadą na Nową Zakopiankę. My natomiast udajemy się w prawo. W prawo starą Zakopianką w stronę Rabki.
No i tu mam nadzieję, że już będzie mały ruch, oczywiście w moją stronę, bo tak samo ludzie z Klikuszowej dojeżdżają do Nowej Zakopianki tędy. Tam z tyłu jest most. I tutaj ludzie się skarżyli na hałas. No może coś słychać. Tam do góry biegnie Zakopianka. Idź stąd! Chcę się opalać. Dupę tu zawracasz. Przepraszam najmocniej. Naprawdę nie chciałem. No. No i teraz rzekłbym, po co te światła? Zlikwidować. Już taki mały ruch tutaj jest, że bez sensu jest czekać. No, a tu kiedyś to się działo. Oj, się działo. No, przejeżdżam przez miejscowość Klikuszowa i śmigam teraz w stronę Rdzawki. Uwaga, roboty drogowe, objazd na Kraków. No nic, wiem, że jest zakaz tam wjazdu, ale no musimy zobaczyć, jak to wygląda, czy się da przejechać rowerem, czy się nie da. Jeśli jest zerwany asfalt, nie ma nic, no to zawrócę. Tylko że tutaj naprawdę nie mam gdzie się wrócić, muszę tą samą trasą wrócić. No nic, zobaczymy. Póki co Rdzawka. No mogę śmiało powiedzieć, tu za Rdzawką to już zero ruchu. Ha! Oj, takie zdjęcie jeszcze pół roku temu, pół roku czy rok? Jakoś tak. Nie do pomyślenia by było. A teraz proszę, co Manfred dla was robi. Na środku krwiożerczej starej Zakopianki takie zdjęcie, taka fotografia. No na razie nie wygląda to najgorzej. No ale teraz zobaczymy. A jedzie jakiś Polo. O! Proszę?
Nie przejechać?
Ale nie ma szans w ogóle przejechać?
Szedł po polach, nie?
O kur...
Jest, nie było tak kurwa tyle.
Ja myślałem, że zrobię kuźwa trasę do...
Myślałem, to pojechałem górą.
Aha.
Most robią. Ten mały.
A nic, to jadę przynajmniej zobaczyć.
No jedź zobacz, ale...
No nie, no nie. Ja bym się chyba rozpłakał, gdybym...
<laughs> Dzięki.
Bo stary dziad.
Dobra, trzymaj się, hej. No i co? Dupa zbita, no. Jak ja teraz, jak? A może chciał mnie oszukać, co? Jak myślicie? Piernik może chciał mnie zrobić w konia. Nie, bo miał rower dokidany cały. Ach, że tutaj nie ma połączenia. Velo Zakopianka. Mój wymarzony projekt. Kuźwa, ile tu tych korzeni. Tyle drzew naciorali. A czekaj, tu nie dojadę. Aha, tu nie ma mostu. Tu nie wjadę, bo jest siatka na to, a tu koniec. Aha. Tam dojadę i potem nie przejdę na drugą stronę. No cóż, no chciałem dzisiaj zrobić 500 kilometrów tutaj przez tą trasę, no ale jeżeli nie mogę tu przejechać, no to nie ma sensu, muszę projekt zaniechać i następnym razem zrobię 500, a teraz sobie zrobię może jakieś 20 kilometrów, nie? Kurde, muszę się wrócić tyle. A to aż do Nowego Targu się muszę wrócić. Ale dupa zbita. Pa. Powiem tak, <laughs> nie dało mi to spokoju, muszę tam zjechać. Być tak blisko i tam nie zjechać. Tylko najgorsze jest to, że nie wziąłem serwisówki, czy nie mam pompki, nie mam naboju. Jak tu złapię gumę, to ho, ho, ho. No ale jedziemy, zobaczymy, zobaczymy, jak to tu wygląda. Tu, a czekaj, tu jakbym wszedł na most. Nie, nie da się, bo tutaj odkąd tu nie mogę jechać. Tu siutrownikiem to by tu poszedł jak przecinak. No czemu to zniszczyli tą drogę, a teraz ją tu budują od nowa? A tu cała baza jest. A jeziorko tutaj po prawej, kurwa. Aj, aj. Nie przejdę tu, kurwa, na ten most. Jak nie przejdę? Wystarczy, żebym tu przeszedł jakoś. A nie przejdę, no ja. A nie, tam jest przecież jakieś chyba przejście. No jedź, zobacz, a nie tu gdybaj. Dobra, jadę, cicho. Nie krzyczeć na mnie. Jezus, to w takim błocie.
Trzeba nieść rower. Dobrze, że ubrałem właśnie buty z blokami szosowymi, bo się fajnie chodzi, wiecie? Bo się super chodzi właśnie po takim czymś. Dobra, tam no news, grzmota. Dobrze, że dzisiaj sobota, to mi nikt tutaj nie zjebie, bo tak to by mi tu powiedzieli. Chłopce Jasiu, zawijaj dupę w troki. No nie wejdę. Kurwa, zniszczyć, przecież tu był most, to po co to zniszczyli, teraz na nowo tu robią? Ech, tonaż. Pewnie tonaż był za mały. Czekajcie, jeszcze podejdę kawałeczek. Musicie się uzbroić w cierpliwość. No nie ma, no nie, nie. Aha, tu szedł, tędy. Tu po błocie i tam pewnie, no nie, nie. Koleżka, jestem ładnie ubrany, jak prawie jak do kościoła na szosat. Szkoda. Szkoda straszna. No ale co zrobisz? No i właśnie po to wymieniam pedały szosowe na MTB, żeby sobie tutaj spokojnie dreptać. Noż, fajnie mi się idzie w tych blokach szosowych. No nic, muszę zasięgnąć informacji, kiedy to będzie oddane do użytku, ale z pół roku, nie wcześniej na pewno. Czym rzecz? Jedziesz tutaj, wiadomo, tam nie ma przejazdu, ale można tu przyjechać, jak ktoś jest blisko. Proszę, jaki piękny widok. I cyk, wiatka, ognisko, śpiewy. Policja pewnie się tu nie zapuszcza. Można tu jeździć na jednym kole. O rowerze mówię. Ale zajebista miejscówka. Dobra, za chwilę mi się bateria wyczerpie. No niestety, <clears throat> stąd mogę albo jechać w lewo na Ponicę i do Rabki. No ale to mi w ogóle nie pasuje, bo nie chce mi się do Rabki jechać na siłę. W prawo, no to bym wjechał na Zakopiankę. O Jezus. Macie znak. Jakbym tu wjechał rowerem, mnie kierowcy zobaczyli, że ja po tej nowej Zakopiance rowerem jeżdżę. Kamery by zabrali. Do butów by pewnie nasikali i kuźwa gołego by mnie puścili. No tam na piechotę też nie można. No albo tu w lewo na Turbacz. Na Stare Wierchy, a później Turbacz. No ale no nie, no gdzie, no.
Ajajaj, szkoda, że tu dzisiaj nikt nie pracuje, kurde. Komatsu bym się spytał, kiedy most będzie gotowy. A, obawiam się, że mój projekt Velo Zakopianka w tym roku dupa zbita, a lata uciekają, brzuch rośnie. No dobra, proszę Państwa, no nic, mam jeszcze dla Was jedną przewidzianą atrakcję. Dziś kilometraż już będzie w ogóle lipa, nie wiem, czy z 20 zrobię, zobaczymy. Zjeżdżam na dół do Klikuszowej. A tu jadę pierwszy raz tą drogą. Ona prowadzi do Nowego Targu. Niedawno musiała być zrobiona. I co się wiąże z miejscowością Lasek? Szybko Wam opowiem. Tu jest Lasek. Stacja PKP. Kiedyś wracam z pracy. No ja oczywiście pociągiem siedzę sobie i nagle w telefonie oczywiście grzebię, czytam jakiś artykuł, nagle pociąg stanął i za chwilę rusza. Ja patrzę, kurczę, Nowy Targ. Nie wysiadłem. No i następną stacją za Nowym Targiem jest właśnie tutaj Lasek, a to była zima. Zimno jak pieron, wiało, padał deszcz. No i wysiadłem tutaj. No i patrzę, że za 50 minut jest pociąg z Krakowa do Zakopanego. No i 50 minut tutaj w deszczu. Musicie sobie to wyobrazić. Ciemno, bo to już wieczór był chyba koło 7. Chodzę tu od wiaty do wiaty, chowam się, no dramat. Mija 10, 15, 20, 30 minut. Do przyjazdu pociągu jest 10 minut, a tam z dyżurki wychodzi chłop i mówi: a pan tu czekasz na pociąg? Gdzie? Ja mówię, że do Nowego Targu, bo nie wysiadłem na stacji. A on mi mówi, kurwa, że pociągu nie będzie. No coś tam się swajcyło. I tu, tędy, tup, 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 na nóżkach, godzinkę, w deszczu, w śniegu, mokre buty, przemarznięty. Musiałem iść do domu. Godzinę mi to zajęło, nie całą. Ale fajny spacer był. No i tyle z mojej takiej to opowiastki. A kiwnąć ręką to MTB nie potrafi. Dobra, tutaj jest świetny asfalt, świetna droga do Nowego Targu, tak więc jadę na jeszcze jedną atrakcję i tyle na dzisiaj. 13% w dół. O, nieźle. Postanowiłem, że jadę cały czas tą serwisówką, dokąd mnie asfalt prowadzi.
Nie no, kuźwa, serio? 16%? Co tu się robi? Że to moja druga jazda, 16% to ja płuca wypluję. Ojej, jej, jej. W blokach. 16% to prawie jak... O kuźwa, jak na Gliczarów. Dobra. Zobaczymy, czy damy radę na wiosnę zrobić 16% bez przygotowania. Może się wyłączę, co? Bo będę sapał. No nie będzie to za bardzo miłe. A tam jest 13%. To tu będzie 16. To pokażę wam, jak stary Manfred w drugiej jeździe wali 16% od strzału. Proszę. Kurwa. Takie 16% ja na obiad zjadam. Odkryłem trasę sztos na trening góra, dół, góra, dół. No po prostu bajka. To będzie mój następny projekt. Obczaić ten asfalt tutaj. A teraz znajdujemy się przy miejskiej hali lodowej. Oczywiście musiała się bateria wyładować. I zabieram Was, żeby Wam pokazać koło, czyli stadion, na którym no, można śmiało jeszcze biegać na nartach biegowych, a ten oczywiście co biegnie, to musi biegnąć pod prąd, no bo jakby inaczej. Gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to? O, tu, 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 patrzcie, kurde, tu jeszcze śmiało. Chyba nie ma nikogo, tylko ten jeden tylko biega, a to może biegać pod prąd, ja też biegałem pod prąd.
A my do
Dobre, dobre, dobre to jest. No i rano jak jest minus 3, tak jak dzisiaj było minus 3, przyjść tutaj, czekajcie, się zatrzymam, to wam pokażę. Pokażę wam jeszcze taką francowatą górkę, co mnie denerwuje, bo nie mam siły na nią wbiegiwać. Aj, stójże już, kurde. Tam jest ta górka. Taka nędzna, tu no.
Niesamowite, naprawdę można w krótkiej koszulce biegać. Świetne warunki do biegania. Jakby ktoś chciał, no to można. Dobra. Ja się zawijam. Później jeszcze szepnę do Was słowo. Nie pozostaje mi nic innego, jak pożegnać się z Wami. Kilometraż nędzny, ale jak przepracowałem zimę, takie kilometry 32, a będzie 39. Nie no, 2 kilometry mam do domu. No i tyle. Widzimy się następnym razem, czyli może jutro udam się na standardową wycieczkę do znudzenia. 10 razy na niej byłem. Pojadę 11. I tyle. Widzimy się jutro. I ja będę jutro na rowerze, a my nie widzimy się za tydzień. Nie wiem, Jezus, chyba głodny jestem. Trzymajcie się, cześć.